Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur, wiem, że jestem alkoholikiem, bardzo miło mi Was powitać. Przepraszam, że tak późno dodaję, ale dzisiaj miałem trochę lekki zawrót głowy, trochę zajęć, więc teraz dopiero usiadam, żeby coś tutaj przekazać. Obiecałem te 24 godziny na dobę, więc dzisiejszy dzień też musi iść, że to będzie tak późno, ale ja go wstawiam. Mam nadzieję, że go odsłuchacie i skomentujecie, na co liczę, żebyście komentowali to właśnie, moi drodzy. Także zaczynamy. 24 godziny na dobę. Na dzień 8 stycznia. Wszyscy, którzy trafiają do AA, wiedzą z własnego, bolesnego doświadczenia, że nie powinni pić. Wiem, że właśnie picie było powodem moich największych kłopotów albo też przyczyniło się do ich zwielokrotnienia. Teraz, kiedy znalazłem drogę wyjścia z impasu, pozostanę wierny programowi i wspólnocie. Święty Paweł rzekł kiedyś, że ani potęga, ani władza, ani śmierć, ani życie, nic na świecie nie jest w stanie oddzielić go od Bożej miłości. Pytania. Skoro mój problem alkoholowy powierzyłem sile wyższej, to czy cokolwiek w świecie zdoła oderwać mnie od trzeźwości? Medytacja. Moje nowe życie nie będzie wolne od troski i problemów, ale zachowam spokój nawet w trudnych chwilach. Wiem, że pogoda ducha wypływa z wiary i jest wyrazem ufnego posłuszeństwa wobec woli Bożej. Według świętego Pawła nasze zmartwienia, choćby i najmniejsze, są na wieki tytułem od chwały. Modlitwa. Modlę się, abym z zadowoleniem przyjmował spotykające mnie w życiu trudności i był za nie wdzięczny. Niechaj staną się one sprawdzianem siły mego ducha i pomogą mi doskonalić charakter. Moi drodzy, jeszcze raz. Skoro mój problem alkoholowy powierzyłem sile wyższej, to czy cokolwiek w świecie zdoła oderwać mnie od trzeźwości? Nie, moi drodzy. <clears throat> Nic nie zdoła mnie. Dużo przeszedłem w życiu i jestem tego świadomy. Trafiłem do AA podczas pobytu, podczas tej drogi trzeźwości początkowej, tego etapu mojego życia, gdzie musiałem być trzeźwy i tak bardzo chciałem przestać pić. Chciałem przestać pić. Nie chciałem być trzeźwy, tylko chciałem przestać pić. Więc musiałem być trzeźwy, żeby wszystko rozumieć. Trafiało mi się bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy. Ja to tłumaczyłem sobie właśnie w ten sposób, sobie to właśnie tłumaczyłem, że Pan Bóg rzuca mi te kłody pod nogi i sprawdza, ile jeszcze wytrzymam, czy wytrzymam, czy dam radę. Co rusz były te kłody coraz silniejsze. Ja, Artur Alkoholik, tak sobie to tłumaczę do tej pory. Tak, i cały czas to będę miał na uwadze, że rzucane te kłody, które Sprawdzałem je. Sprawdzałem, czy patrzę, czy dam radę, czy będę wiedział, gdzie iść, gdzie uderzyć, gdzie zapukać, z kim porozmawiać, gdzie poprosić o pomoc w tych momentach. I tak, to były meetingi, to były ludzie, co powtarzam. To wspólnota AA, to były terapeuci, to byli psychologowie, psychiatrzy, psychoterapeuci. Tam, gdzie uczęszczałem, tam, gdzie potrzebowałem tej pomocy, bo ja wiedziałem, że w tym czasie potrzebuję tej pomocy jak nigdy wcześniej. Wtedy tak bardzo potrzebowałem, bo nie dość, że trzeźwiałem, nie dość, że dopiero uczyłem się, stawiałem kroczki, w sumie raczkowałem po to 2 latka, 3-2 lata, no to co to jest? To jest po prostu raczkowanie. Człowiek dopiero rozumuje świat, tak jak dziecko, dopiero spostrzega co niektóre rzeczy, co jest białe, co jest różowe, co jest zielone, rozumiecie? Więc ja też tak to robiłem. Ja słuchałem tych moich tak zwanych dinozaurów, których słucham do tej pory. A słucham też tych młodszych, którzy wchodzą, wnoszą coś z sobą. Bardzo miło mi ich słuchać, bo czasami mamy <clears throat> jakieś inne spostrzeżenie mają na pogląd ten światowy, jakoś inaczej na to patrzą. I fajnie tak właśnie to się zgrywa. 12 kroków też, które w życiu człowiek przeszedł, które przerobił, ale mówię, one co roku będą inne, bo co roku nasze myślenie się zmienia, nasze podejście do życia się zmienia. Rozwijamy się. Jeśli za rok moje podejście do 12 kroku czy do pierwszego kroku będzie już troszkę inne, więc to znaczy, że ja cały czas się rozwijam, że ja nie stoję w miejscu. I to jest fajne, moi drodzy. Więc tak, skoro mój problem alkoholowy powierzyłem sile wyższej i tutaj było jeszcze wszyscy, którzy trafiają do AA, wiedzą z własnego bolesnego doświadczenia, że nie powinni pić. Tak, nie powinienem spożywać alkoholu. Żadnej dawki, w żadnej ilości. To mnie zgubiło. To mnie otłumaniło. Moje myślenie było błędne. Moje myślenie było zamglone. Moje spostrzeżenie na świat było przez pryzmat butelki, denka, wszystko wydawało się inaczej. Problemy, które tutaj też nawet jest. Tutaj ten, wiesz, że właśnie picie było powodem moich największych kłopotów, ale też przyczyniło się do ich zwielokrotnienia. To prawda, podczas picia te problemy urastały do takiej rangi. Pójście do lekarza, bo <clears throat> no dajmy na to pójście do lekarza, bo uderzyłem się w paluszek, to już było katastrofalne, bo byłem pijany. Jak ja mam to zrobić? Jak ja mam iść się pokazać, jak ja się trzęsę, ja to wtedy muszę być trzeźwy, bo lekarz musi patrzeć, bo inaczej nie dostanę zwolnienia, co najważniejsze, bo przecież było zwolnienie ważne, tak? Załatwienie się jakiejś sprawy do urzędu, no to po prostu urastało do takich, nie wiem, No wszystko po prostu przyczyniało, no urastało do takiej rangi, że to było masakryczne. Bo mam długi, nie wiem jak żyć, bo ja muszę zarabiać i nie wiem jak żyć, to jest takie nudne. Tak to wyglądało, moi drodzy, a tak naprawdę wystarczyło podjąć tą pracę i zacząć spłacać te długi. I udało się. Wziąć się w garść nadzwyczajnie, tylko wystarczyło przestać pić i żyć. Bo wtedy ta wegetacja, bo to inaczej nie można nazwać, to była wegetacja. Że to człowiek ciągle myślał o alkoholu. Jak nie było tych pieniędzy na alkohol, to był dopiero problem. To był bardzo duży problem. Trzeba było kombinować. Czasami nawet nielegalnie. Zwielokrotnienia, do ich zwielokrotnienia bardzo dużo, bo to jedno nakręcało duże, a to były problemy to typu tego, że zaczęliśmy kłamać. Ja, Artur alkoholik. Nie, że zaczęliśmy, tylko ja zacząłem kłamać. Może tak być, zaczęliśmy, bo ja i Wuda. Zaczęliśmy kłamać. Zaczęliśmy tutaj kręcić, tam kręcić, jedno drugie popychało, czyli po prostu ten problem wzrastał. Ja nie zatrzymywałem go, nie starałem się go rozwiązać, tylko po prostu nawarstwiał się. Ja nie starałem się z nikim rozmawiać, rozkładać to, a jak ktoś mi powiedział, że jestem alkoholikiem, to w ogóle był już skończony u mnie w życiu. Także problemy naprawdę urastają wtedy do rangi niemożliwości, jakiej byłkolwiek nie było, czy nie wiem, utrata bliskiej osoby, utrata pracy. No jak utrata pracy, to też przecież nieraz było, jak mogli mnie zwolnić, dlaczego, na jakiej podstawie, że byłem ulubionym, najlepszym pracownikiem, oni beze mnie ten zakład padnie, jeden, drugi, trzeci sklep czy coś tam, a wszystko do tej pory istnieje. Fakt faktem, ja z siebie dawałem, ale co z tego, jak ja byłem, musiałem być wypity, żeby z siebie dawać, bo inaczej nie potrafiłem z siebie dać. To jest przerąbane. Rozmowa zwykła, gdzieś rozwiązywanie problemów też nawarstwiało się. Urastało do takiej rangi zwykła rozmowa i wytłumaczenie, gdzie czasami to było parę słów, a strach to był tak ogromny, że nawet nieraz teraz, gdy jestem trzeźwy, coś trzeba wyjaśnić, to strach jest ogromny, tak? Ale jak się idzie i się rozmawia, wtedy jednak nie było tak źle. Przecież w sumie, wiecie co, najgorzej to było, jak dzwoniła do mnie, ja to zawsze będę mówił, moja siostra. Jak ona dzwoniła do mnie, ja nie odbierałem telefonu, bo czego ona znowu może ode mnie chcieć? Pewnie mnie opierdzielić, że gdzieś usłyszała coś, o tym bałem, coś tego i to już był problem, który się nawarstwił, to był taki problem. I teraz nawet nieraz jak po trzeźwemu do mnie dzwoni, mówię, czego ona ode mnie chce. I już te stare myślenie, rozumiecie, wchodzi po prostu. Ten problem, który mnie spotyka.
A tak naprawdę wystarczy odebrać i porozmawiać. Posiadałem samochód, nie jeździłem, znaczy jeździłem, no co mogę mówić, no nie jeździłem autem, no za to odpowiedziałem. Ale posiadałem samochód, jeździłem samochodem, złapała mnie policja, wszyscy dookoła winni, bo policja mnie złapała, pozadzwonili na mnie, bo coś tam. Jakbym nie miał samochodu, nie byłoby tego problemu. Nie piłbym, nie wsiadałbym za kierownicę. Taka jest prawda. Więc te problemy, jakikolwiek by nie było, na pewno będzie nam urastał, moi drodzy. Także na tyle. Jeśli zapraszam Was, moi drodzy, do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia mojego kanału, do komentowania, do polajkowania tego filmu. Także zwracam się do Was, żebyście w komentarzach komentowali to, odpowiadali. Będzie mi bardzo przyjemnie z tego powodu. Więc dziękuję Wam, że jesteście. Trzymajcie się i co? Do jutra, żeby nie przedłużać, żebyście zdążyli jeszcze dzisiaj odsłuchać ten film. Także pozdrawiam. Mam nadzieję, że rozumiecie to, co mówię. <laughs> Pozdrawiam, moi drodzy. Trzymajcie się.